O, coś wam powiem, jak wspominam ostatni pobyt w szpitalu. Ostatni pobyt w szpitalu wspominam bardzo dobrze. Była tam bardzo miły personel był. Bardzo fajnie było. Na samym początku był zgrzyt ze zastrzykiem, bo dawali mi zastrzyk, także był zgrzyt, bo potrzebowałem tabletek, ale przyszedłem szybko na tabletki. Trochę zaprotestowałem, zrobiłem taki strajk, nie rozmawiałem z lekarzem na spotkaniu, w ogóle nie poszedłem na spotkanie i zadecydowali, że zmiana na tabletki, że po prostu mógł się normalnie leczyć, ponieważ po zastrzyku miałem dużo efektów ubocznych. Takie to były moje, yy, moje, moje leczenie. A tak poza tym bardzo miły personel, bardzo dobre warunki, pokoje jednoosobowe, łazienka, nawet biurko, fotel, bardzo fajne waruneczki, yy, łóżeczko jednoosobowe. Był stół bilardowy, dobra kuchnia, dobre jedzenie, smacznie, dużo, także trochę przytyłem, że teraz muszę się troszeczkę odchudzać, bo za dużo przytyłem, przytyłem po ostatnich, po ostatnim szpitalu. A tak poza tym wyjścia na miasto miałem, wychodziłem na miasto sobie, słuchajcie, yy, nieraz tam napiłem się piwka, czasami coś tam zapaliłem papieroska. Oczywiście nie mylić z trawą, bo trawki nie palę, yy, także tego nie używam. Yy, pochodziłem po mieście, pozwiedzałem Wakefield, bardzo fajne miasto, yy, duże, większe od Halifaxu, także fajnie mi się tam, fajnie mi tam się spędzałem czas. A poza tym moje leczenie dobiegło końca, także jestem już w domu i w domu się kuruję, że tak powiem. Takie to wspominam szpital, który wspominam bardzo dobrze. W Wakefield szpital jest bardzo dobry, warunki dobre, personel dobry. Zupełnie co innego niż w Halifaxie i w innych miejscach, gdzie byłem, bo tam była tragedia. No cóż, tyle wam tylko mam do powiedzenia. Nic więcej nie będę wam przynudzał. Trzymajcie się, cześć!